Tolerancja, choć w dzisiejszym świecie kojarzona może być z kontrowersyjnymi tematami i często budzi różne emocje wśród ludzi, tak naprawdę oznacza szacunek. Szacunek do drugiego człowieka, jego poglądów, stylu życia, wierzeń czy osobistych upodobań, dopóki nie są one krzywdzące dla drugiego człowieka czy dla nas samych. Popularny cytat mówi, że wolność człowieka kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego człowieka. Jest niezwykle trafny w odniesieniu do tolerancji. Przejawów nietolerancji jest wiele, zaczynając od homofobii przez antysemityzm, ksenofobię i kończąc na rasizmie. Niewątpliwie ich negatywne skutki niejednokrotnie były widoczne w przeszłości, tak jak w przypadku Holokaustu, ale również mamy do czynienia z nimi w życiu codziennym, kiedy stereotypowo kolor skóry, płeć czy wyznanie są postrzegane przez społeczeństwo jako wyznacznik inteligencji czy systemu wartości. Odmienność jest wpisana w życie każdego z nas, ze względu na nasz unikatowy wygląd, przynależność do różnych grup społecznych lub pochodzenie. Aby skutecznie zwalczać brak tolerancji, należy uczyć społeczeństwo o jego negatywnych skutkach, takich jak poczucie braku bezpieczeństwa, depresja, a nawet próby samobójcze u osób nim dotkniętych. Szanujmy naszą odmienność, starajmy się nie szerzyć stereotypów i nienawiści. Bądźmy dla siebie ludźmi.